To był K M Z, a teraz pora na e, najnowszą e, kolaborację albo e, latorośl, e, moją może nie, no bo to adoptowana latorośl nieco, e, bo już w pewnym wieku, e, jak była, za, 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 zaczęła się nasza współpraca. E, cóż tu dalej by opowiadać? No po prostu e, wiele płyt e, z Wojtkiem e, udało mi się i miałem zaszczyt nagrać. Tak jak mówię, początki były, początki były naprawdę mocno konfliktowe. Przy pierwszej płycie weszliśmy tacy w ogóle z perkusją Amati, pamiętam, i z jakimiś takimi instrumentami generalnie słabo nadającymi się do studia i w ogóle samo studio się generalnie słabo też nadawało do nagrywania muzyki. No i pamiętam, że pierwsza noc, po, <laughs> a jak jeszcze przyszedł, przyszedł z panem Jankiem Chojnackim do nas na próbę, to się pytał Janka Grudzińskiego, bo tak mówi, e, a słuchaj, a ta gitara to z gipsu? A, a Janek się przesłyszał i, i, i zrozumiał, czy ta gitara to Gibson. I mówi nie, Ibanez. W każdym bądź razie pierwsza, pierwsza noc taka po, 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 po sesji nagraniowej właśnie w studio Waltera Chełstowskiego to była, była taka, że po prostu leżałem, nie mogłem zasnąć, ponieważ nic żeśmy nie nagrali, była cały czas kłótnia o, o to, czy w ogóle da się coś z nami zrobić. I tak pamiętam, że leżałem w łóżku i sobie wyobrażałem, jak go torturuję. <laughs> W ogóle nie. Że, e, e, minęło, minęło, no jakoś żeśmy tam dobrnęli do końca. E, w każdym bądź razie e, minęły, minęło parę lat i się, i się staliśmy naprawdę, ale to już nie będę się powtarzał, albo się powtórzę jednak w jakiś tam sposób bardzo bliscy sobie. Proszę Państwa, wykonamy teraz piosenkę e, Komandor Tarkin. E, do takiej świeckiej tradycji należy, że e, zawsze wykonuje ją czcigodny gość jakiś. Dzisiaj jest to Zygmunt Staszczyk, proszę Państwa, proszę przywitać tutaj burnyje aplodismenty wykonać. Zaczynamy. Ha! Podobno pochodził z niedalekiej gminy, pokrewnej klimatem krainie wiecznej zimy. Na tyle, na ile można by podkreślić jakieś jego konkretne pochodzenie. Podobno kiedyś działał razem z Boba Fett. Potem ich drogi rozdzieliły się, jeden zrobił karierę na niwie państwowej, drugi stał się łowcą nagród. Jedynie można było się spodziewać, że to pan komandorze Tarkin to zrobił.
Można było się spodziewać, że to pana komandorze Tarkin to dzieło. Od kogo dostał to wysokie stanowisko i czy w ogóle możliwe jest to wszystko? Polityka to tarzanie się w błocie i każdy się musi ubrudzić. Tak się toczą losy niezbadanie, nie wiesz, co się stanie, nim się komu stanie. Tylko tyle i aż tyle nam wiedzieć jest dane, niekiedy tylko coś więcej powiedziane. Można się było spodziewać, że to pan komandorze Tarkin. Można było się spodziewać, że to pana komandorze Tarkin to dzieło. Na wysokim stanowisku czyny są nie te. Możesz zniszczyć nawet całą planetę i nikt złego słowa nie piśnie, nawet przed obliczem Senatu. Gdzie tedy idą podatników pieniądze? Urzędowa grabież najbardziej jest nęcąca i kto się dowie, że dżabowie ci bandyci pod stołem wykazują, by wywabić ich z pokoju. Można było się spodziewać, że to pan komandorze Tarkin to zrobił. Można było się spodziewać, że to pana komandorze Tarkin to dzieło. Hania, Hania. O. O. Dwa. Dziękujemy. Kwartet Proforma, Zygmunt Staszczyk, Janusz Zdunek, Kazimierz Staszewski. Dziękujemy bardzo. Zdrowia, zdrowia, zdrowia.
Jestem Kazik, co po ulicach łazi. No właśnie, mówiłem, Kazik na dodatek fajnie opowiada o Wojtku, zwłaszcza.